Cały świat oszalał na punkcie pistacji. Dziś mam dla Ciebie przepis na wyjątkowe, puszyste i delikatne pączki wypełnione kremem pistacjowym. To będzie hit tłustego czwartku, więc koniecznie spróbuj ich u siebie. Daj mi też znać w komentarzu, jak Ci smakują. Pamiętaj o subskrypcji mojego kanału i zostawieniu łapki w górę. Zaczynajmy!
Do miski przekładam mąkę, cukier oraz świeże drożdże. Dodaję ciepłe mleko i mieszam, aby drożdże z grubsza połączyły się ze składnikami. Miskę przykrywam ścierką i odstawiam na dziesięć minut, aby drożdże zaczęły pracować. Po tym czasie do miski dodaję cukier waniliowy, szczyptę soli oraz żółtka. Następnie dodaję ocet oraz rozpuszczone masło. Składniki wyrabiam mikserem przez co najmniej dziesięć do piętnastu minut. Ważne, aby ciasto wyrabiać bardzo długo, dzięki temu pączki będą puszyste i delikatne. Wyrobione ciasto zostawiam pod przykryciem w ciepłym miejscu na godzinę, aż ciasto podwoi swoją objętość. Wyrośnięte ciasto przekładam na blat podsypany mąką i wyrabiam przez chwilę dłońmi. Następnie ciasto rozwałkowuję na grubość około dwóch centymetrów. Z ciasta wycinam niewielkie pączki za pomocą ringu kuchennego lub małej szklanki. Pączki układam na kawałkach papieru do pieczenia, dzięki temu będzie łatwiej przełożyć je do oleju. Pączki przykrywam ścierką i zostawiam pod przykryciem w ciepłym miejscu na trzydzieści minut do ponownego wyrośnięcia. Wyrośnięte pączki smażę na oleju rozgrzanym do temperatury stu siedemdziesięciu pięciu stopni Celsjusza. Za pomocą papieru do pieczenia pączki wykładam na olej. Po tym czasie zmniejszam moc palnika i pączki smażę powoli przez około dwie minuty z każdej strony. Gotowe pączki odsączam na ręczniku papierowym. W międzyczasie przygotowuję krem pistacjowy. Do miski przekładam zimne mascarpone, śmietankę oraz krem pistacjowy. Składniki miksuję, aż uzyskam gładki krem. Do rękawa cukierniczego przekładam przygotowany krem, a następnie wypełniam kremem pączki. Gotowe pączki oprószam cukrem pudrem, dekoruję kremem i podaję. Napisz w komentarzu, czy pączki wolisz z cukrem pudrem, czy z lukrem. Pamiętaj o subskrypcji mojego kanału i zostawieniu łapki w górę. Smacznego!